Cześć, to Mała Gosia. Jak już widzicie po samym tytule, koniec. Kończę z tym. YouTube znaczył dla mnie rozrywkę, a hejt mnie zabił. Nawet gdybyście słyszeli jakieś to odgłosy, to ja nawet nie zamierzam tego montować. YouTube znaczył coś dla mnie więcej, gdy zaczynałam. Teraz to wrzucam tylko głupie filmiki, któremu nikomu się nie podobają i dostają, dostaję ciągle hejty i niemiłe komentarze. I nie chodzi o to, że dzisiaj jest Prima Aprilis, bo pewnie większość osób o tym pomyślało. Po prostu chciałabym to powiedzieć teraz, w to Prima Aprilis, że jak się może rozmyślę, to wtedy powiem, ej, to był tylko żart. Ale na razie koniec. To na razie nie są żarty. I tym akcentem się z wami żegnam. Wiem, że zostało jeszcze dużo niewyjaśnionych kwestii, ale mam nadzieję, że spróbuję odpowiedzieć wam w komentarzach. Możecie zadawać pytania. Ja postaram się odpowiedzieć na większość, ale nie obiecuję nic. Jutro postaram się nagrać wam jeszcze jeden odcinek z wyjaśnieniami tego wszystkiego. Do widzenia.